No hej, cześć, witam was bardzo, bardzo mocno w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio Among Us stał się tak popularną grą, że grają w nią dosłownie prawie wszyscy, serio. Ta gra po prostu jest obecnie wszędzie i ja nawet też jestem, po prostu powiem wam szczerze, mega zajarany i mega często w nią gram ostatnio. I w związku z tym, że Among Us stał się tak popularny, wiele osób zaczęło robić różne dziwne rzeczy naokoło tej gry i na przykład to jest właśnie to, co dzisiaj sobie wypróbujemy, czyli taki challenge w Simsach właśnie, tylko jakby są to Simsy, ale gramy sobie w Among Usa. To już zostało zrobione na amerykańskim YouTubie i mi się mega spodobało i też chciałem właśnie coś takiego spróbować. Także słuchajcie, zaczniemy sobie. Jak widzicie, mamy tutaj już mapę z Among Usa, jedną z dwóch i mamy ją bardzo dobrze odwzorowaną. To jest twórca mapy Leonardo Sims 3. On też chyba zresztą nagrał film właśnie taki o Among Usie. Także mamy tutaj bardzo fajnie odwzorowaną kafeterię, mamy wszystko, mamy O2, mamy nawigację, mamy storage, mamy tutaj wszystko, wszystko, mamy po prostu elektrykę, reaktor, no wszystko jest bardzo dobrze odwzorowane. Aż jestem sam w szoku, jak to dobrze i fajnie wygląda. Zobaczcie sobie, jak na przykład wyglądają tutaj kamery właśnie w security. Jestem mega w ogóle po prostu zdziwiony, że tak się fajnie to tutaj dało odwzorować, albo to miejsce w medbayu, trochę bardziej bym to na środek postawił do skanowania, ale też fajnie to wygląda. No i tutaj sobie też przygotowałem tutaj, jak widzicie, simów, którzy są właśnie postaciami z Among Usa. Jak tutaj już właśnie widzicie, mamy postacie przeróżne, mamy żółtego, tak nazwijmy ich sobie tak po prostu po kolorach, mamy różowego, fioletowego, jest ich 10, no i jestem jeszcze ja tutaj <laughs> z koroną i będę dzisiaj zabijał. Dzisiaj to ja będę impostorem i zaraz wam wszystko powiem, jak będzie to działać. A więc tak, pobrałem sobie modyfikację Extreme Violence, na pewno ją znacie, wiele razy ją pokazywałem na moim kanale, a jeśli nie, to zostawię wam kilka linków w opisie do tego, jak ta modyfikacja wygląda i co można z nią zrobić. Ta modyfikacja pozwala na po prostu zabijanie innych simów i wydaje mi się, że jest naprawdę bardzo fajna, jeżeli chodzi o właśnie taką mini rozgrywkę w Among Us, bo można po prostu tych innych tutaj, inne te postacie zabijać, a dodatkowo można również w tym wypadku te postacie mogą zadzwonić jakby na policję, zgłosić nas i tak dalej, i tak dalej, więc również będzie to działało w ten sposób, jak można powiedzieć w Among Usie, czyli że wywołtujemy kogoś. Wiadomo, nie ma tutaj prawdziwych żadnych dyskusji ani takich innych rzeczy, bo nie gram z innymi graczami, natomiast w tym wypadku mogę chociaż zrobić coś takiego. Wydaje mi się, że to jest mega ciekawe, także słuchajcie, puszczam sobie czas. Na początku Among Usa mamy kill cooldown, więc na samym... Czemu oni się nie rozchodzą? O, zaczyna się, idziemy. Więc na początku nie będę włączał jeszcze możliwości zabijania się, niech oni się troszeczkę rozejdą, niech zaczną robić... Wy nie tutaj gadanko, ani żadne takie rzeczy, tylko wy może idźcie... O Jezus, chyba się obrażałem, tylko wy może idźcie po prostu porozmawiać, jakby porozwiązywać taski, pofejkować coś i tak dalej. Znaczy się Kacper, o patrzcie, tutaj ktoś robi już taska, jak widzicie. A ja sobie usiadłem i tyłem rozmawiam z nimi. Nie, nie, nie. Idź ty sobie, Kacper, rób gdzieś taski, czekaj. Tutaj idź sobie, o, udawaj sobie ta, że robisz taski w nawigacji i zaraz włączymy ci właśnie możliwość zabijania i się zacznie. Już wtedy nie będę sobie nim kierować, tylko po prostu on będzie już wtedy robić wszystko sam. Także uwaga, wchodzimy sobie w Extreme Violence i widzicie, mamy tutaj opcję I możemy włączyć interakcję zabijania dla tego sima. Także ja je włączę i zobaczymy, co się będzie działo. Czy ja będę coś robił, czy nas ktoś zauważy. Oni, jak widzicie, on tutaj fejkuje taski i uwaga, gdzieś będzie chyba szedł coś, nie wiem, rozmawiać z kimś, albo będzie szedł jakby zrobić tutaj pierwsze zabójstwo. Jak widzicie, też są wenty. Jeżeli on gdzieś będzie blisko wentów, to ja też będę go teleportować. Tutaj oni robią jakieś taski, jak widzicie. A ja gdzie idę? Tylko proszę cię, nie zrób tego od razu tam, gdzie jest ktoś. Tam są trzy osoby. Nie, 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 nie. To nie jest dobry pomysł, żeby kogoś tam zabić. Naprawdę. To nie jest dobry pomysł, żeby kogoś tam zabić. Mówię ci szczerze, zupełnie. Nie zabijaj go. Jezus. Przestał, dobra. Uff. Idź sobie gdzieś, nie zabijaj tylko ich, jak to jest ich pięciu czy trzech. <gasps> Gdzie ty idziesz? Tutaj do różowego. Gdzie jest różowy? Różowy, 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 różowy. Nie widzę różowego, ale może... Różowy jest sam chyba, patrzcie, różowy jest sam. Oni nie będą nas... <gasps> Czarny! <gasps> Czarny nas widzi, czarny nas widzi. Halo! Czekaj, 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 stój, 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 stój. Co teraz? Jakby, czy ja mogę... Ja wiem, że jest też możliwość wrobienia jakoś sima. Jak to się robi? Musimy go wrobić. Frame sim, czyli słuchajcie, wrobimy go w to, że to on zabił. Czekaj, szybko tutaj to... <gasps> O nie, nie, nie. Dobra, ale widzi nas we dwójkę, także wróbmy go. Szybko, powiedzmy, że to on, czarny, to zrobił. Dawaj, i oni się teraz będą bić, słuchajcie, i o nie, przegraliśmy. <laughs> Upsi, no to tego się nie spodziewałem, że takie coś się wydarzy. Wszyscy się pewnie zaraz mnie... On dzwoni na policję, no i się skończy zaraz, no nie, zaraz będę wyrzucony, naprawdę, niech tylko policja tu nie przyjeżdża, proszę. Czekajcie, oni pewnie przyjadą tu jakoś od góry. Dobra, uwaga, reportujemy Sima KOSmo, czyli powiemy, że to właśnie on, słuchajcie, zabił tego... Nawet nie wiem, jaki kolor został zabity, ale no KOSmo zabił i musimy go zreportować, proszę go zabrać i zestrzelić i w ogóle go złapać. Proszę, zróbcie to szybko. What's your emergency? No KOSmo zabił właśnie, no nie słyszycie? Słuchajcie, wołtujcie KOSmo, vote KOSmo, szybko, vote KOSmo, proszę was, vote KOSmo, zabierzcie go, niech jakby on zabił, widziałem go. I uwaga, co się dzieje, co się dzieje? Uwaga, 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 <gasps> dostałem, Boże! Tun, tun, tun. <laughs> No i <laughs> słuchajcie, hit życia, przegrałem. Niestety, nie wiem, jak to się stało, ale przegrałem tą rozgrywkę, bardzo mi przykro. <laughs> Dobra, no nie oszukujmy się, za pierwszym razem to za dobrze mi nie poszło. Jestem ciulowym impostorem i w sumie trochę to się zgadza. Natomiast teraz wybierzemy sobie dwóch impostorów, w tym jednym będę ja, a drugim niech będzie ten niebieski, <laughs> w sensie nie ten niebieski, tylko ten niebieski turkusowy, nie wiem. Nie, No trudno. W każdym razie wybierzmy sobie ich tutaj, więc niech oni się jeszcze raz rozejdą. Proszę bardzo, zobaczymy, czy jak będziemy we dwójkę, to się jakoś bardziej uda. Mam nadzieję. Nierozmawianie, idziemy robić taski. O, Kacper znowu idzie fejkować taski. Bardzo dobrze, podoba mi się to. Także pamiętajcie, kill cooldown jest obecny cały czas. Aha, co ty tu fejkujesz stojąc tutaj, to ja nie wiem. A ten drugi niebieski jest tutaj. Może gra strategią na AFK, nie mam pojęcia. Lecimy my tutaj. Kacper sobie idzie, robi sobie, słuchajcie, alibi tutaj z zielonym i z tym czerwonym. Tak mi się wydaje. W storage'u, gdzie idziecie teraz? Ty idziesz pogadać z impostorem. Chyba mówisz, chodź stary, nie afkuj, tak? O Boże, a dlaczego jesteś taki wredny? Chyba Kacper powiedział, że on ma i zacząć coś robić. Okej, rozejdźcie się i włączyłem wam kill cooldown. Dobra, to jest ten moment. Weźmy, włączmy opcję autonomia i włącz zabijanie dla tego sima i dla tego pana też włączymy zabijanie. Zabijanie włączone. Ja nie wiem, czy to tutaj się coś wydarzy. To się nie ma wydarzyć. Tylko proszę cię, niebieskie tutaj. Tutaj jest 5 osób. To jest 5 osób. Nie, bo już myślałem, że on idzie kogoś zabić. Tutaj jest 5 osób, więc nie możecie nikogo zabijać. Udawajmy wszyscy, że robimy taski w jednym miejscu. Czy jest... A, tam jest niebieski z koronką i to jest czarny. I tu jest czerwony, ale tak to <laughs> większość jest tutaj i to mi się niezbyt podoba, także nie wiem, ja mam nadzieję, że oni się zaraz ulotnią i przestaną ogarniać te telewizory. Dobra, Kacper gdzieś idzie zrobić killa, chyba. Tak, Boże, w dobrym miejscu, w końcu typie tutaj, gdzie nie ma innych, a ten? Będzie podwójny kill, będzie podwójny kill, patrzcie, patrzcie, jest nawalanie tutaj, jest kill, jeden i kill, uwaga, drugi. Kacper, uciekaj, uciekaj szybko, uciekaj szybko, uciekaj szybko stąd! Szybko uciekaj stąd, żeby cię tu nie było. Czekaj, czekaj, zaraz od razu im wyłączę też zabijanie, bo słuchajcie, no po jednym zabiciu jest kill cooldown. Tutaj, o Boże! Ten Among Us jest jakiś, słuchajcie, bardzo brutalny, bym powiedział. Szybko tylko weź teraz wyłącz to. Słuchajcie, nikt nas nie przyłapał, nikt nas nie przyłapał. Oni wszyscy są tutaj, tylko jeszcze dobrze by było, gdybyś ty, typie, się gdzieś usunął stąd, a nie stał na drodze obok, albo nie wiem, zgłoś ciało. Możemy... <gasps> Wyskoczył poza mapę. <laughs> Zgłoś ciało. Nie, oni wszyscy idą tutaj. Patrzcie, fioletowy idzie zreportować ciało, fioletowy idzie zreportować. Jest report, słuchajcie, to cudownie, cudownie, podoba mi się, ale nie znaleźli, w ogóle nie jesteśmy... Wow! Udało nam się, udało nam się. Ten biega i mówi wszystkim, że jest ciało, ale słuchajcie, no nie wyrzucą nas, bo nie widzieli, nie mają dowodów. Cudownie. Dobra, poczekam sobie teraz, aż mroczny kosiarz sobie pójdzie, uznajmy, że to jest ten cały czas rozmowy. I jak mroczny kosiarz sobie pójdzie i znowu wtedy włączę kill cooldown, no nie? Dobrze, zaczynamy kolejną rundę, ja odpalam wolną wolę, wolna wola pełna włączona i oczywiście mamy 30 sekund kill cooldowna, więc niech wszyscy się rozejdą. I ja wtedy znowu włączę możliwość zabijania naszym simom, także niech oni się sobie powoli rozejdą i zaraz dokończymy naszą rundę. Czy uda nam się zabić wszystkich, kurde, nie będąc...
zauważonym, mam taką nadzieję. Dobrze, wszyscy się mniej więcej rozeszli. Widzę, że tutaj ten niebieski nadal gra na AFK, no trudno. Także włączmy na szybko tutaj autonomię. Okej, wszystko jest włączone, zaczynamy. Zobaczymy, czy tym razem coś się wydarzy. Będziemy oczywiście się patrzeć na mnie. Niebieski gdzieś idzie do medbaya, pewnie fejkować skanowanie. Widzę, że tutaj jest coś fejkowane, także bardzo dobrze. Oczywiście tak powinno być, skanujesz się pięknie. Ja sobie fejkuję tutaj i oglądam kamery, także to też jest całkiem spoko opcja i idę do fioletowego, ale co idę z nim zrobić? Idę do fioletowego, ale nie, no, o, dobra, jest chyba nie tak źle, chyba zrezygnowałem z pójścia do tego fioletowego, także spoko. Najważniejsze, żebyś nie zabijał tutaj. <laughs> Okej, widzę, że robicie jakieś dziwne ruchy i jakieś dziwne fejkowanie. Nie mam pytań. Dwóch impostorów. Tu możecie zrobić dubla, ale wiem, że wam się to nie uda. Okej, gdzieś się ruszyli. Ten idzie tutaj fejkować coś w kafeterii. Nie wiem dlaczego. A idę ja... O kurka wodna, patrzcie. Kolejny raz zabijam tutaj w Upper Engine, kurde. Różowy idzie, różowy idzie, Kacper, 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 nie widział nas, koniec! Boże, myślę, że drugi raz się to uda, ale się nie udało. <laughs> No tylko czekać, aż zwoła meeting ten. No i już zwołuje meeting, widzicie, dzwoni. Halo, spotkajmy się koledzy, bo wszyscy zauważyli i zaraz policja przyjedzie i się skończy. No i jesteśmy znowu na meetingu, jak widzicie, policja już przyjechała, także musimy tutaj zreportować Kacpra oczywiście, bo Kacper jest debilnym impostorem i nie potrafi w grę komputerową, także zreportujmy go, powiedz, tak, on zabił, ten czarny tam, nie, ten biały tam zabił, ten biały, idźcie go, zabierzcie, no niestety, słuchajcie, nie potrafię w Among Usa, także słuchajcie, jestem, jak widzicie, zabierany, przegrałem, wywołtowano mnie, niestety, słuchajcie, w ten sposób będzie trzeba zakończyć tą rozgrywkę. <laughs> Jestem ciekawy, jak wam się podobało takie coś. Czasami spróbujcie coś takiego zrobić, macie podanego linka, słuchajcie. Wow! Uciekłem z więzienia. <laughs> Jak to się stało? Przecież zabrali mnie helikopterkiem. <laughs> Okej. Nie mam pytań, słuchajcie. Jak to się wydarzyło? Nie wiem. Polecam wam tą modyfikację Extreme Violence. Macie oczywiście link do niej w opisie. Macie link też do tych Among Usowych ubrań do kasa, żebyście mogli sobie zrobić to samo. No i oczywiście wcześniej pokazywałem wam, jak wygląda ta mapa. Jestem ciekawy, jak wam się podobał ten odcinek. Dziękuję wam wszystkim bardzo, bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym, jeżeli byście chcieli więcej takich Among Usowych odcinków z Simsów albo z prawdziwego Among Usa, to dawajcie mi znać. Dziękuję wam wszystkim, do zobaczenia, do kolejnego i cześć!